Jak utrzymać ciężar legendy? To jest pytanie, z którym mierzy się wiele marek, a ja dzisiaj przyjrzę się, jak ten ciężar legendy utrzymała Motorola. Partnerem odcinka jest Delkom, Platinum Partner Lenovo. Pomysłów na telefony biznesowe było już wiele. Motorola sięga do źródeł, sięga do sprawdzonych wzorców i ten sprawdzony wzorzec rozpoznacie bez trudu po logotypie tutaj i po tym napisie. Thinkphone. Tak, wszyscy, którzy korzystają z laptopów od dłuższego czasu albo korzystają z laptopów dedykowanych dla biznesu, kojarzą stację Thinkpad. Co to oznacza? To oznacza na przykład takie logo, takiego laptopa, taki sprzęt. Mały, lekki, poręczny, biznesowy. I ja na przykładzie tych dwóch urządzeń, które Wam przed chwilą pokazałem, prześledzę, jak Motorola ugryzła temat możliwości biznesowych, wykorzystując do tego celu połączenie laptopa biznesowego, bo ja będę korzystał z tego lapka, którego Wam przed chwilą pokazałem, i tego telefonu również biznesowego, który w dużej mierze bazuje na telefonie, nazwijmy to umownie, cywilnym. Pomysł jest bardzo prosty i zanim przejdziemy do samego urządzenia, do samego sprzętu, spójrzmy na oprogramowanie, bo klucz do sukcesu tkwi właśnie tutaj. Przede wszystkim znajdziemy tutaj czysty system operacyjny. Mamy aplikacje, które są przydatne do pracy, konieczne do pracy i nic poza tym. Do tego bezdotykowa rejestracja, czyli coś, co pozwala korzystać z telefonu od razu po jego wyjęciu z pudełka. Do tego możliwość skorzystania z Moto Device Manager, czyli zarządzanie zdalnie urządzeniami. Przyda się to w większych firmach, gdzie trzeba zarządzać większą liczbą telefonów. Do tego znajdziemy tutaj Moto Software Control, dzięki któremu będziemy mogli zdalnie zaktualizować zabezpieczenia czy oprogramowanie wszystkich smartfonów, jakie są zarządzane przez dział IT w danej firmie. Oczywiście nie zabrakło Moto Safe, czyli możliwości szybkiego, prostego i przede wszystkim zdalnego wyłączenia lub zablokowania zagubionego telefonu. Te zastosowania dla działu IT zostawmy specjalistom od IT, ale my przyjrzyjmy się temu, co jest w zasięgu naszych możliwości, co możemy zrobić sami. Tak, sami korzystając z tego telefonu i z tego laptopa, które przed chwilą widzieliście. A jest tych opcji całkiem sporo. Kluczem do sukcesu jest aplikacja SmartConnect. Tak, jedno narzędzie, które pozwala nam połączyć nasz smartfon z naszym laptopem i nie tylko klonować zawartość, klonować tego smartfona na ekranie naszego monitora, Ale możemy bezpośrednio używać telefonu, na przykład jako kamerki, możemy korzystać z tego telefonu też w taki sposób, żeby wyzwalać ten nim aplikację, albo na przykład rozszerzyć pulpit. Tak, możemy tą samą myszką, jedną myszką sterować tym, co widzimy na ekranie naszego laptopa i na ekranie telefonu. Ja wiem, że brzmi to dziwnie, ale w praktyce jest to mega ciekawa opcja i przydatna. I zaraz Wam powiem, do czego przydatna. SmartConnect pozwala nam na kilka niestandardowych możliwości. Pierwszą z nich będzie przesyłanie strumieniowe aplikacji. Tak, zobaczycie teraz na przebitce, jak to wygląda. I jest to coś, co pozwala odpalić nam zdalnie, to znaczy nie korzystając fizycznie z naszego smartfona, tylko smartfona, który będzie sobie obok po Wi-Fi łączył się z naszym lapkiem, odpalić sobie zdalnie aplikację po prostu z naszego Androida. Jest to bardzo ciekawa opcja, bardzo fajna opcja, z której zastosowania ogranicza w zasadzie tylko nasza wyobraźnia, bo co nam szkodzi, żeby w tle odpalić sobie tutaj, no powiedzmy, mało biznesową gierkę, albo też coś, co możemy podglądać podczas pracy albo podczas spotkania na naszym monitorze. Druga rzecz, wydawałoby się, że taka klasyka gatunku, ale możliwość zdalnego przeglądania plików, zawartości naszego telefonu. Brzmi dosyć prosto, ale wyobraźcie sobie, że zrobiliście właśnie jakieś notatki, zrobiliście jakieś nagranie, zrobiliście jakieś zdjęcia, nie podpinacie telefonu do waszego kompa, tylko od razu poprzez SmartConnect przeglądacie sobie, pracując na komputerze, w międzyczasie to, co macie zgromadzone na waszym telefonie. W praktyce działa to szybko. Myślę, że jeżeli mamy dobre Wi-Fi i dobry internet, no to po prostu tutaj żadnych problemów nie ma. Ja nie zauważyłem opóźnień w ładowaniu tych treści i to mi się podoba. Oczywiście czasem taki ułamek sekundy jest przy przechodzeniu do innej aplikacji, na przykład kiedy odpalamy sobie filmik z naszej galerii, więc wtedy takie delikatne przycięcie jest, ale poza tym no nie miałbym się tutaj do czego przyczepić. Kolejna opcja, która bardzo mi się podoba, to sklonowany albo wirtualny telefon, smartfon na ekranie naszego monitora. Tak, co to oznacza? To oznacza, że możemy bezpośrednio na naszym lapku, na wyświetlaczu naszego laptopa widzieć to, co widzimy na telefonie. Wygląda to bardzo ciekawie, jest genialne w obsłudze, pozwala nam pracować jednocześnie na komputerze i jednocześnie na telefonie. Mała rzecz, a cieszy. Teraz przechodzimy do troszkę mniejszej rzeczy, ale która sprawiła mi wiele radochy i która w zasadzie spowodowała, że smartfon stał się przedłużeniem, no przynajmniej przedłużeniem pulpitu mojego komputera. Tak, możemy tutaj połączyć dwa pulpity, to znaczy pulpit naszego telefonu i pulpit naszego monitora, naszego laptopa i jedną myszką przechodzić sobie bezpośrednio pomiędzy pulpitami i widzimy ten kursor i możemy sobie obsługiwać aplikację na jednym i drugim urządzeniu, korzystając z jednej i drugiej myszki.
I nie musimy w tym celu w ogóle brać telefonu w dłoń. Detal, ale też cieszy. I dochodzimy do ostatniej rzeczy, o której chciałbym wspomnieć. Ona teoretycznie będzie raczej z gatunku tych bajerów, ale ten bajer jest bardzo ważny. Dlaczego? Dlatego, że ten bajer pozwoli nam zadbać o jakość naszych wideopołączeń. Teoretycznie wydaje się to proste, ale w praktyce zobaczcie, jak to działa. Tak, jeżeli w laptopie mam kamerkę, no nawet teoretycznie lepszą, ona zawsze będzie o kilkanaście pięter niżej od tego, co potrafi zaprezentować nam aparacik z naszego smartfona. No i tutaj efekt jest naprawdę świetny. Najbardziej mi się podobało to, że mogę ten telefon postawić gdzie chcę i bardzo prosto i bardzo łatwo zarządzać tym, w jaki sposób jestem wyświetlany podczas wideorozmowy. Mogę to coś bardzo łatwo pokazać. Detal, ale zupełnie inaczej pozwala prowadzić wideorozmowy, nie tylko te biznesowe, ale też te bardziej prywatne. Teraz zobaczmy, co ten smartfon w zasadzie potrafi, jak on wygląda, jak jest zbudowany. Ja wam muszę powiedzieć jedno. Dawno nie miałem w ręku tak kompaktowego urządzenia. Zobaczcie, kiedy ostatni raz mieliście w ręku smartfon, który można zamknąć w dłoni. To jest coś niesamowitego, a przy tym udało się, wbrew pozorom, wbrew tym rozmiarom, które tutaj widzicie wypisane, tak naprawdę ten ekran wcale nie jest tak mały. I on, mimo tych rozmiarów, jest idealnym narzędziem nie tylko do pracy, ale też do konsumpcji treści. Mamy tutaj pięknego POLEDa, do którego Motorola nas przyzwyczaiła. Jest to coś, z czego marka od dawna słynie i ten wyświetlacz to klasa sama w sobie. Owszem, przymkniemy oko na to, że procesor znajdziemy tutaj taki, jaki znajdziemy. To jest typowy średniopółkowiec. No i niestety trzeba wziąć poprawkę na to, że też ten ThinkPhone 25 to nie jest topowy ThinkPhone, tak? Więc tutaj ta średnia półka jest uzasadniona też ceną. Mamy na pokładzie 256 GB szybkiej pamięci, mamy również 8 GB szybkiej pamięci RAM. Ten zestaw w praktyce sprawdza się naprawdę dobrze i przede wszystkim, uwaga, mamy tutaj również baterię, która nie powala pojemnością, bo 4300 mAh z hakiem to nie jest dużo, ale Motorola dzięki temu czystemu systemowi, dzięki własnym dodatkom, dzięki relatywnie niewielkim rozmiarom, ale przede wszystkim oprogramowanie. Naprawdę ten telefon półtora dnia to jest coś, co bez problemu możecie z niego wykrzesać. I to, co jest istotne, w zestawie znajdziemy szybką ładowarkę, no w końcu, i telefon obsługuje ładowanie bezprzewodowe. To są rzeczy, które powodują, że poza narzędziem do pracy ten smartfon rozkwitnie również jako narzędzie do zabawy, jako narzędzie do korzystania na co dzień i jako całkiem dobry, a nawet bardzo dobry aparat fotograficzny. Aparaty. Przedni aparat to jest matryca Sony, 50 megapikseli, tylny aparat 32 megapiksele, przedni ma fajne światło f1.8, to pozwala naprawdę robić fajne ujęcia w nocy. Tak, do tego znajdziemy tutaj wszystko to, co powoduje, że to urządzenie, mimo teoretycznie biznesowego charakteru, dobrze sprawdzi się jako kamera wideo.
I przednia, i tylna kamerka jest w stanie nagrywać w 4K. Owszem, nie będzie to 60 klatek, będzie to 30, ale i tak jest świetnie i do takich zastosowań codziennych, kiedy chcemy się dzielić tym, co udało nam się nagrać, czy w dzień, czy w nocy i oglądać to na ekranach, dużych ekranach, to będzie wyglądało ciągle dobrze. Zarówno filmowcy, jak i amatorzy fotografii docenią optyczną stabilizację obrazu, jaką znajdziemy w głównym aparacie i ona naprawdę sprawia, że te zdjęcia wskakują o pięterko wyżej niż moglibyśmy się spodziewać. Ale wisienką na torcie jest oprogramowanie, bo Motka zadbała o to, żeby ten aparat zapewnił nam nie tylko sporo ciekawych opcji i funkcji, ale też żeby przydał się jako coś, co pozwoli nam urozmaicić tą fotografię, czy urozmaicić wideo, bo znajdziemy tutaj takie opcje jak filmy poklatkowe, filmy w zwolnionym tempie, filmy z podwójnym zapisem, stabilizację poziomu, aparat z Moto AI, czy stabilizację adaptacyjną. To są fajne ciekawostki i sprawiają, że nasz aparat zyskuje dodatkowy oddech, dodatkowe życie. No ale co ja Wam będę przynudzał i opowiadał, co ten aparat potrafi? Lepiej zabiorę Was na wieczorny spacerek po lubelskiej starówce, a przynajmniej po okolicach tej starówki. I naprawdę, żeby nie było łatwo, będzie tylko wieczór, bo skoro ten telefon potrafi zrobić takie zdjęcia w nocy, kiedy jest ciemno, wyobraźcie sobie, co potrafi zrobić w dzień. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie opowiedział Wam o tym telefonie z perspektywy użytkownika takiego niekoniecznie biznesowego. I ten sprzęt kupi mnie taką fajną mieszanką designu, bo on w końcu jakiś jest, zobaczcie na ten tył. Aha, mała ciekawostka. Tutaj to, co znajdziecie z tyłu, to jest specyficzny rodzaj kewlaru, więc jeżeli chodzi o odporność tej konstrukcji, normy militarne spełnia jak najbardziej. Przód to jest Gorilla Glass, więc też możemy liczyć na to, że ten telefon, czy spadnie nam przodem, tyłem, bokiem, on swoje potrafi wytrzymać. A przy tym nie wygląda jak cegłówka typowa, jak taki hammeropodobny stwór, tylko jest smukły, zgrabny i niewielki i mieści się w kieszeni jeansów czy w kieszeni marynarki. Tak nie odstaje. To są takie małe detale, które powodują, że telefon, no, Zyskuje takiego innego ducha, tak bym to określił, tak? Bo ten duch biznesu tutaj to nie są tylko te możliwości dodatkowe, ale też to jest taka dobrze pojęta skromność i ta skromność będzie przejawiała się tym, że sprzęt jest nieagresywny, nie rzuca się koniecznie w oczy, tak? To nie jest jakiś najnowszy iPhone, którym będziemy epatować, nie, to jest narzędzie pracy, ale to narzędzie pracy jest minimalistycznie eleganckie. Ono za pół roku czy za rok się nie zestarzeje na tyle, żebyśmy no, gdzieś tam wstydliwie chowali je pod etui. Absolutnie nie. Podoba mi się odporność, podoba mi się bateria, podoba mi się kultura pracy, podoba mi się także jakość rozmów, jaka tutaj jest, bo urządzenie zapewnia naprawdę bardzo dobre zaplecze telekomunikacyjne, tak bym to określił. Mam tutaj najnowszy Bluetooth wersji 5.4, to jest też fajny smaczek i tak naprawdę tych opcji nie tylko sprzętowych, ale i software'owych jest tutaj na tyle dużo, że urządzenie zdecydowanie wyróżnia się na tle konkurentów, nie tylko tych biznesowych, ale też tych konsumenckich, które powinny rzeczywiście mieć jakieś smaczki, dzięki którym zawiesimy na nich oko. Mam nadzieję, że to nagranie w czymkolwiek Wam pomogło. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.